Bank Spółdzielczy w Lubaczowie. Miejsce, w którym odnajdziesz wiele towarzystw ubezpieczeniowych. Miejsce, w którym to polisa ubezpieczeniowa dopasowywana jest do Twoich potrzeb. Miejsce, w którym zyskasz ochronę przed kapryśnym i niepewnym losem. W Banku Spółdzielczym w Lubaczowie ubezpieczysz swój dom, samochód, majątek firmy lub gospodarstwo rolne. Ubezpieczysz życie swoje i swoich bliskich. Ubezpieczysz wszystko to, co Twoim zdaniem zasługuje na ochronę. Pamiętaj, nawet szczęśliwi potrzebują ubezpieczenia.
Polska jest dobrze przygotowana w kontekście możliwych ścieżek i kierunków dostaw gazu. Mamy wybudowany w Świnoujściu terminal L N G, skończyła się jego rozbudowa. Umożliwiamy w ten sposób sprowadzenie ponad ośmiu miliardów metrów sześciennych gazu do Polski. Mamy także funkcjonujący gazociąg Baltic Pipe łączący Polskę poprzez Danię z Norwegią oraz jesteśmy w fazie realizacji projektu budowy terminala pływającego w Zatoce Gdańskiej. Te trzy projekty zmieniają zupełnie sytuację i pozwalają postawić taką tezę, że jesteśmy bezpieczni, jeśli chodzi o dostawę gazu. Jeżeli dodamy możliwości przeładunkowe dwóch terminali, także tego przyszłego terminala w Zatoce Gdańskiej oraz Baltic Pipe, a także inne, inne punkty wejścia do polskiego systemu przesyłowego, łącznie to nam umożliwia sprowadzenie do Polski takich ilości gazu, które by pokryły tak naprawdę w ciągu roku dwuletni popyt. Gaz System został wyznaczony poprzez, w prawie energetycznym na operatora systemu przesyłu wodoru. To jest funkcja, która tak naprawdę umożliwia nam, jako jednemu właściwie podmiotowi w Polsce, organizowanie tego rynku transportu wodoru. My tej roli się podejmujemy, podejmiemy. Oczywiście ten rynek dopiero powstaje, więc mówimy tutaj raczej o długiej drodze, a nie o rzeczach, które mogą wydarzyć się na przestrzeni najbliższego roku czy dwóch. Pierwszym etapem zdecydowanie będą studia wykonalności, będą dyskusje z potencjalnymi producentami, producentami wodoru, ale też i konsumentami tego wodoru. Wyzwania zawsze pozostają, tak? Gaz System jako operator właściwie odpowiadający za, za polski system przesyłowy musi dbać o bezpieczeństwo. Bardzo dużo wyzwań jest związanych z bezpieczeństwem. Myślę, że bardzo ważnym wątkiem aktualnie jest także cyberbezpieczeństwo, czyli to, co się dzieje wokół nas w, w sieci, w, w, w cyberprzestrzeni. My w ogóle nad tym bardzo mocno się pochylamy i bardzo dużo czasu spędzamy o to, żeby Gaz System mógł bezpiecznie działać także z uwagi na cyberbezpieczeństwo.